Ratunku, pomocy! Ten tor wyścigowy mnie wciąga! Co też tutaj mam zrobić? Pomocy, nie mogę się uwolnić! O, do przodu sobie teraz lecę. Ha, ha, ha! I przykładem świecę. Jestem polimorfem, fajne mam przebranko, okularasy dla naszej Blue Jane'asy. O nie! Zniknął koleżka. Cześć, tutaj wasza BlueJane. Jestem w takim fajnym świecie. Lepszego nigdzie nie znajdziecie, kochani. O, ho, ho, ho. I mamy nagrodę. Korony, korony. Nasz świat nie jest skończony. I nagroda dzienna 100 koron. O, jak miło, jak miło się tutaj zrobiło, kochani. Tamten ma jeszcze fajniejsze zwierzaki. Nie no, ja nie mam żadnych. Póki co, póki co. O nie, o nie. Jak fajnie tutaj lata się, jak szybko. Klikamy, klikamy, klikamy i wyścig rozpoczynamy. No pewnie, będziemy sobie farmić, będziemy sobie farmić korony, korony, korony. Jej, jak ekstra, jak ja słodko wyglądam, ta nasza pszczółka jest taka rozkoszna. O, no właśnie, taka słodka, patrzcie. I mamy takie fajne słońca, razy 500, no, to mi się podoba, to mi się podoba. I tyle. Powiedziałem o tyle, kochani, moi drodzy. I jajucho, jajucho sobie tutaj otwieramy i cóż my tutaj mamy, kochani? O, pieska zielonego, jak fajnie, jeszcze jedno jajucho. Cóż tutaj jest? Dragon, dragon zielony, jak ekstra, jeszcze jedno ja chcę. O tak, o tak, żeby był w mojej drużynie. I zaś mamy dragona, smoczek, wspaniałe zielone zwierzaki, kochane. Bardzo, bardzo kochane są w mojej drużynie i super wyglądają. Może nie tak fajnie jak kolegi obok, ale i tak są fajne póki co. Razy 500 koron, o tak, o tak. I cóż my tutaj mamy? Ogonki, takie fajne, plus 5% więcej koron. Tak, zaznaczamy, zaznaczamy, rozwijamy naszą BlueJane pszczółkę, rozwijamy, no pewnie. O, i jest nagroda, zwierzak. Jej, ja też będę mieć takiego zwierzaka jak koleżka. O, najlepsze, najlepsze. Mój drogi, patrzcie tylko 20k słońc. O, jak miło, jak miło się tutaj zrobiło. Szybko, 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 BlueJane, szybko, szybko. Jak on ekstra świeci. O, juhu! Cieszą się wszyscy atleci, że nasz zwierzak pięknie świeci. I mamy puzzle. Wow, zdobywamy jakieś tam kawałki puzli. No dobra, o, a właściwie układanki. <laughs> Haha, czy może być kawałek puzla? No nie wiem, no nie wiem, kochani, póki co nie nazbierałam jeszcze na tyle części, żeby sobie złożyć do kupy takiego zwierzaczka. O, może sobie coś tutaj kupię. Czekajcie, może tego, może tego, różowego, różowego, no pewnie plus 10% więcej koron. O, no i nagroda, patrzcie tylko, księga, jaka kolorowa, piękna. O, jakieś odrodzonko.
Bardzo interesujące, bardzo interesujące. I wchodzimy tutaj i zaznaczamy, zaznaczamy. Proszę bardzo. I trochę taniej mamy, żeby się odrodzić, no. O, nie, jeszcze mi trochę brakuje do odrodzonka. Niestety, niestety mamy jajucho, chyba najlepsze, złote. O, unicorn. O, no to to jest jakiś jednorożec. Wspaniały, wspaniały, kochani. Jeszcze tutaj sobie coś otworzymy. Różowe jajucho. I co? Ryba. Ryba, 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 powiedziała mama wieloryba? <laughs> I zaznaczamy najlepsze, aż czuję dreszcze. O, jak fajnie, moi drodzy, nasz jednorożec plus 5K, a nasza ryba plus 3K. Tralalala, subcio ta przygoda, no pewnie. Klikamy, klikamy, klikamy i wyścig rozpoczynamy. O tak, ile sił w skrzydełkach naszych. O, fajnie wyglądacie, moje zwierzaczki wspaniałe. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, rozpędzamy się, je, je, je i koniec. O, ho, ho, ho. Tak, moi kochani. I mamy jajuszko. Patrzcie, jakie fajne alienowe! Mistyczny alien na takim, moi drodzy, spodku kosmicznym. Niesamowite i mamy miksturkę do łynów. O, bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to podoba. Tak, kochani, oczywiście, oczywiście zaznaczamy, będziemy więcej przez 30 minut zarabiać łynów. I będziesz w mojej drużynie, alienie wspaniały, no pewnie, plus 40k? Serio? Ale przebitka! Niesamowite! I jak ty wyglądasz rewelacyjnie, mój drogi! I niech nie bolą cię nogi. On nie ma nóg, <laughs> on sobie lata. Jej, plus 15% naszych koron będzie więcej. No i mamy jajucho. Otwieramy, otwieramy. Ciekawe, co tutaj będziemy mieć. I unicorn, już drugi. Tak gadają papugi. O, kolejnego puzla mamy i się nie poddamy. Zbieramy, zbieramy te puzelki wspaniałe na nasze ulepszone zwierzaki. O, i kolejny, jak fajnie, dużo tutaj tego, koleżanko i kolego. I następny. No, ho, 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 świetnie się tu gra, tralalala. O, i jeszcze taki rzadki puzelek. Jak miło, jak miło się tutaj zrobiło. Jesteś taki słodki alienku nasz i mamy nowego, nowego zwierzaka, Dominusa. Bardzo fajnie, kochani. Zaraz zobaczymy, czy dostanie się do mojej drużyny. I co, i co? Ho, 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 jesteś w mojej drużynie plus 25k.
Tralalala, jak ja się cieszę. Niestety nie mam wystarczającej ilości puzli, kochani. O, i odrodzonko. Odrodzonko to jasne jak słonko, no pewnie, że chcę, je, co tu dzieje się, kochani, więcej łynów. I przyspieszonko też jest, i nowy świat. Jej, jest z nami za pan brat, taki cukierasowy, dostaje się tam, pam, pam, ram, pam, pam. No pewnie, o, jak tutaj jest pięknie, czekoladki, lizaki, o, i misie żelkowe, mniam, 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 superaśnie, BlueJane naśnie, niech mnie piorun tu nie trzaśnie. I mamy jajucho eventowe. Cóż tu będzie, cóż tu będzie? I czekamy, czekamy. Piniata epicka! Niesamowite, kochani! I nagroda, nagroda, książeczka wspaniała, magiczna! O, co to takiego? Przyspieszonko jakieś? Chyba tak, chyba tak! I jajucho alienowe! Co tym razem, co tym razem nam się tutaj pokaże? Epicki alien, taki smutny trochę. Jaka szkoda, jaka szkoda! W ogóle te alieny są jakieś smutne. Dobra, dodajemy najlepsze. I co? Piniatka jest w mojej drużynie plus 75k! Niesamowite, jaka ty jesteś silna, nasza piniatko, i super wyglądasz, taka kolorowa, naprawdę fajowa i mamy nowy skin. O, skórka nowa, jak fajnie i dodatkowe bonusiory, na przykład 5% więcej winów. To mi się podoba, to mi się podoba. I co, to sobie zaznaczamy, przyspieszonko tutaj mamy. No pewnie, kochani, świetnie, świetnie i puzelki. Nie, nie, nic tu nie dzieje się. Niestety, niestety muszę jeszcze dużo tych puzli nazbierać. I co? Klikamy, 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 bo się nie poddamy i wyścig rozpoczynamy. Jej, niesamowicie, niesamowicie się tu gra. Tralalala i mamy 20% więcej koron. Jak miło, jak miło. Ho, ho, ho. Taki ogonek mamy czerwony. Bardzo mi się to podoba. Świetnie, BlueJane. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Zbieramy, zbieramy te nasze korony. O, i co? Klikamy, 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 klikamy i kolejny wyścig rozpoczynamy. No pewnie. Tak jest, tak jest, nasza BlueJane i legendarny kawałek. O, super. Ekstra są te puzelki. O, BlueJane nas jest tutaj wielki. Niestety na żadnego zwierzaka jeszcze nie udało mi się nazbierać wystarczającej ilości puzli. Jaka szkoda, jaka szkoda. I ogonek. Ha, ha, ha. O, stać mnie na niego? Tak jest! Plus 30% więcej koron! Niesamowite, niesamowite, kochani! O, ekstra epicki puzelek! Kawałek ciasteczka! Wow! Ale ekstra, moi drodzy! Bardzo mi się to podoba, takie urozmaicenie w tej grze, te puzelki dają. O tak, o tak, no i co, no i co teraz, kochani? O, trochę tutaj tłoczno się zrobiło, otwieramy jajucho. Tak jest, tak jest, takie różowe, naprawdę fajowe. O, i co jeszcze, i co? Jej, moi drodzy, czekajcie, czekajcie. Otwieramy sobie nasz panelas i zobaczymy, czy dostanie się nowy zwierzak do mojej drużyny.
Nie. A nie, dostał się. Tak jest! Plus 30k, Dominus został wypchnięty. O, BlueJane nas w niebo wzięty. Tak jest, moi drodzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Bardzo miło. Tutaj mi legendarny puzelasek. Tak jest, moi drodzy. I jeszcze mamy tutaj nagrodę. Kocham tę przygodę. Książeczka wspaniała. Runner? Ho, ho, biegacz? Serio? To niesamowite i zaznaczamy nagrodę. Mikstura, 2 razy więcej łynów. No pewnie. I jajucho alienowe. Co tym razem tutaj mamy? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Epicki alien taki smutny. Ponownie, ponownie. O, czekajcie, czekajcie. To mamy, to przyspieszonko, a tego runnera ja bym to chciała. Speed. Lepszy speed. Zdecydowanie, kochani, to będzie rewelacyjny wybór i oczywiście sobie odrodzonko włączamy. Tak jest, moi drodzy, wow, poprawiłam statystyki i mam nowego skina. O, ho, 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 jak ekstra, 10% więcej winów i przyspieszonko. Jej, jak ekstra, moi drodzy, rewelacja, rewelacja i oczywiście miksturka uaktywniona do naszych winów. Czyż to nie cudowne? No pewnie, idziemy do nowego świata. Tra-ta-ta-ta-ta-ta, o ile sobie trafię <laughs> w ten portal. O, i już jestem. Patrzcie, tylko świat średniowieczny. Naprawdę tutaj jest ładnie. O, ho, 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 moi drodzy. A gdzie inni gracze? O, tam chyba ktoś jest. Tak jest, tak jest. I nie ma już łez. Rozpędzamy się. Je, je, je. Może nie będzie wcale tak źle. Jeszcze trochę. O, widzieliście to? Epicki puzelek. Wow. O, moi drodzy, subcio, subcio i zaś epicki puzelek. Miejmy nadzieję, że tym razem uda mi się, moi drodzy, uzbierać odpowiednią ilość tych puzli i mamy nowy ogonasek. Plus 40% więcej, więcej do naszych koronek. Tak, moi drodzy, kolejne puzelaski dla naszej Blue Jane'aski i mamy nagrodę! Książka magiczna, przy tym bardzo śliczna. O, coś z jajkami? Naprawdę, naprawdę. Zaraz zobaczę, zaraz zobaczę, co to takiego. Wow, patrzcie, cena zredukowana o 20%. Niesamowite, kochani. Wow, jej, no, ekstra. I jajucho, rzecz jasna, alienowe. O, i cóż my tu mamy? Zaś taki smutny, epicki alienek, chyba już takie trzymam. Ram, pam, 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 moi drodzy. O, i jajucho, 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 jakie czerwone! I mamy dragona aliena. Bardzo interesujące. Ha, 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 smoczek z kosmosu. No dobra, i co teraz? To jesteś ty, bardzo miło mi. Kraftujemy, kraftujemy, mamy złotego alienaska. Cieszy się Blue Jane'aska plus 28K.
I co, zaznaczamy najlepsze? O, mamy Eliena Dragona. Jak fajnie. Nasza królowa Elienów niestety została wypchnięta. Bardzo mi przykro, bardzo mi przykro. A ty plus 65k. Fajna ta przygoda, a ten tylko plus 40k. No dobra, no dobra, jest zupa z bobra i mam nowego zwierzaczka. Jak miło, jeszcze tutaj mamy eventowe jajucho. Otwieramy, otwieramy i cóż my tutaj mamy? Piniata epicka. Będzie zaś w mojej drużynie. I jeszcze nagroda. Książka. Bardzo lubię te księgi magiczne, przy tym bardzo, bardzo śliczne. O, klikadło. Nie, to chyba nie będzie zbyt przydatne, tak mi się coś wydaje, kochani. O, tylko spójrzcie. Nie, chyba nie. Co tu dzieje się? Tak, do naszych jajuszek obniżona cena to jest dużo lepszy bonusior, no pewnie. I mamy kolejne elionowe jajucho. Wow, legendarka, mega alien. Widzieliście to? Niesamowite, niesamowite i możemy sobie tutaj pokraftować, bo już zebrałam odpowiednią ilość puzli. Epicki kotek czarodziej. No, superaśnie, superaśnie, moi drodzy. I jeszcze sobie jajuszko otwieramy, otwieramy. Cóż my tutaj mamy? O, zaś dragona Eliena. Super. I jeszcze raz, i jeszcze raz, by nauka nie poszła w las. Co tym razem, co tym razem? Epicki dragon ametystowy. Widzieliście to? Bardzo, bardzo fajowy. I jeszcze jedno jajuszko. Czekajcie, i co? O, Alien Dragon ponownie. No to co, moi drodzy? Fajnie wyglądacie, ale może uda mi się nowe zwierzaki zatrudnić. Dwie piniaty i kota czarodzieja. Tak, super, moi drodzy, jej, jak ekstra, plus 75k. No, niezła ta przygoda, a nasz kotek plus 75k również. Teraz sobie trochę pokraftujemy. Juhu, połączyłam Alien Dragonki. I co teraz? Będziesz w mojej drużynie? No jesteś, ale ekstra, moi drodzy, 81k. Super, jak on cudownie świeci, cieszą się wszyscy atleci i mamy książkę. Taką bardzo, bardzo magiczną, ulepszoną. O nie, klikadło. Nie no, moje serce nie skradło, kochani. Chociaż legendarne, co prawda. O, wolę inne bonusiory. Tak, moi drodzy. I co my tu mamy? Jajucho eventowe. Otwieramy, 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 otwieramy. Piniata! Trzecia piniata dla naszego brata. Subcio, subcio. Rewelacja. I teraz jeszcze takie mamy jajuszko alienkowe, wspaniałe. I cóż my tu mamy? O, alienek epicki, taki smutny, niestety, niestety. I kraftujemy sobie teraz, patrzcie, epickiego kiciucha i legendarnego kiciucha. To mi się podoba, to mi się podoba, co za ekstra przygoda. Zaznaczamy najlepsze. Wow, jesteście w mojej drużynie. Wykraftowane, wspaniałe, kochane zwierzaczki. I co? Łączymy trzy piniaty, jak ekstra! I oczywiście, że jesteś w mojej drużynie. 81k, Tak jest, ten ma 80k, a nasza piniata ulepszona, zaraz to się okaże, kochani, no plus 93k, najlepsza ta ulepszona piniata, wykraftowana, plus 55 łynów, a może to, je, nie, to za drogie, to sobie kupimy, to sobie kupimy, kochani, o, christmasowe, ho, ho, bożonarodzeniowe, no dobra, super, ekstra. I co teraz, i co teraz, moje ukochane zwierzaki, super wyglądacie, naprawdę, rewelacyjnie. Oczywiście się ścigamy, ścigamy, wszystkich tutaj pokonamy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, bardzo miło tutaj mi. I odrodzonko, to jasne jak słonko, rewelacja, rewelacja, o, legendarka, tak, jej, no i jajucho elienowe, je, cóż my tu mamy? Legendarny elienek, jak subcio, no, to mi się podoba, jeszcze tutaj sobie coś będziemy kraftować. Mityczny, wow, mityczny i epicki. No dobra, zobaczymy tego mitycznego, no pewnie, o, zaznaczamy i jesteś, o, Dominusie czarodzieju, plus 85k, o. No cóż, moi drodzy, jej, jak super wyglądacie, niesamowicie, niesamowicie. O, idziemy do nowego świata, tralalala, czy nam się uda? O, świat hologramowy, taki bardzo nietypowy. Jest noc, moi drodzy. Wow, świetnie to wygląda. Bardzo mi się tu podoba. O, i mamy ulepszonego, superaśnego obzwierzaka niesamowitego. Ciekawe, czy dostanie się do mojej drużyny, kochani. Rozpędzamy się, je, je, je. Ekstra wyglądacie, moje kochane zwierzaczki. I co, dostanie się do mojej drużyny? Dostał się! Plus 85k. No, całkiem jest niezły. I jak on wygląda, kochani, rewelacyjnie, rewelacyjnie. O, a ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.